Ho, ho, ho! Świąteczna atmosfera wciąż trwa! Świąteczna recenzja, świąteczna czapka. Jak to nie? A jak oglądacie Kevina albo Szklaną Pułapkę co roku, to jest świątecznie. A jak ja mam Star Wars na głowie, to nie? Fuck you! Dobra, zgadnijcie, jaki jest mój ulubiony świąteczny film, który oglądam praktycznie co roku. Family Man, ale było w tytule, więc nie wiem, po co to zgadywanie. Family Man to film Bretta Ratnera, który ma na swoim koncie takie filmy jak Godziny Szczytu, ale ma też takie filmy jak X-Men Ostatni Bastion. Family Man to historia Jacka Campbella, granego przez Nicolasa Cage'a, człowieka, który pracuje na Wall Street w firmie typu miliardowe fuzje, 24/7 praca, brak życia rodzinnego, tylko non-stop praca, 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 praca. Czyli wiecie, brak rodziny, ale za to kupa forsy, to jego chleb powszedni. Wszystko jednak mogło potoczyć się zupełnie inaczej, gdyby 13 lat temu na lotnisku, w takiej klasycznej oczywiście scenie, ze swoją dziewczyną wczesną, która grana jest przez Tea Leoni, został, a nie poleciał na rok do Londynu, wbrew temu, że ona go prosiła, by został. No, on powiedział, że pff, co tam, rok gdzieś tam nic nie zmieni przecież w ich miłości. No i wyszło tak, jak bardzo często w życiu wychodzi, że zmienił. Pewnego razu jednak w święta Jack natrafia jednak na sytuację w sklepie, gdzie pewien Afroamerykanin wyjmuje broń i Jack załagadza sytuację po swojemu, ale nie wie, że rozmawia z chyba aniołem? No kimś o, że tak powiem, CV z pozaziemskimi umiejętnościami. Jack stwierdza, że w jego życiu praktycznie nic nie brakuje, w ogóle jest zadowolony w pełni. No i następnego ranka, zamiast obudzić się w swoim najdroższym pewnie w Nowym Jorku hotelu, a pod blokiem mieć Ferrari, budzi się w łóżku na przedmieściu obok właśnie tej niedoszłej żony, która tutaj ewidentnie jest jego żoną, z dwójką dzieci, psem i tak dalej. Co tu dużo mówić, jest to historia z oczywistymi zagraniami, chociażby jak ta scena na lotnisku, gdzie ona mówi, żeby został, a on odchodzi i w którym oczywiście przesłanie też jest w miarę oczywiste, że pieniądze to nie wszystko, że liczy się rodzina, miłość i te inne bzdety. Jasne, że pieniądze by się przydały, to czerwone Ferrari! Zaraz, o czym to ja mówiłem? Film krok po kroku pokazuje nam, że to, co może wypowiedziane na głos brzmieć strasznie, 6 godzin snu, wyprowadzanie psa, zmienianie pieluch, ciężka robota, w ogóle zapieprzone życie. Jest dokładnie takie, jakie jest. Boże, to Ferrari, tam mieszkanie na Wall Street, ja pierdziu! Nie no, stawiając żarty na bok, film naprawdę niesie fajne przesłanie, ponieważ każdy z nas może wyciągnąć coś innego dla siebie, może docenić życie, jakie ma, miłość w swoim życiu, czy cokolwiek takiego, co nie jest związane z pieniędzmi. Wejdę teraz leciutko w spoilery, także jeśli jeszcze nie widzieliście tego filmu, mimo że premierę miał z 16 lat temu, no to może najpierw obejrzyjcie i potem wróćcie. No bo Jack zaczyna się przyzwyczaić do tego życia, co by było, gdyby nie wsiadł do tego samolotu 13 lat temu. Muszę stwierdzić, że ten anioł to jest po prostu dupek. Asshole! No bo come on! Koleś lubi swoje życie jako bogacz, ten mu je zabiera. Koleś zaczyna lubić życie rodzinne, a tam kurde dzieciaki, do których można się przyzwyczaić, też mu to zabiera. What the fuck? Co do cholery, no. Jeśli chodzi o aktorów w tym filmie, no to myślę, że wszyscy sprawdzają się świetnie, czy to mówimy o rolach drugoplanowych, czy to Nicolas Cage chociażby w głównej roli, szczególnie z tą jego gestykulacją i tymi takimi, wiecie, on to lubi takie przerysowane emocje, a tutaj w tym filmie jest wiele momentów, w których on się nie zgadza z obecną sytuacją, nie może się przyzwyczaić do pewnych rzeczy po prostu, że chociażby nie ma pieniędzy. No i to powiedzmy, że pasuje, aczkolwiek zawsze zostawiam sobie takie okienko, że kurczę, taki Tom Hanks po prostu pasowałby tutaj idealnie i pewnie byłby lepszy, <laughs> bo jest jednym z najlepszych aktorów wszechczasów moim zdaniem. No ale Tea Leoni jest świetna i trzeba wspomnieć o tej córce, która no ma tutaj parę takich scen naprawdę w stylu urocza. Plus jest tutaj w tym filmie bardzo dużo fajnych scen z różnymi zupełnie emocjami, które naprawdę lubię i mogę sobie w każdej chwili przypomnieć. Jak chociażby Jack się budzi i nie wie, że jest rocznica ślubu i żona przygotowuje mu prezent i czeka na swój podniecona, bo on co roku też jej coś dla niej ma, a on nie ma nic, bo nie wiedział. No ale chyba niestety każdy z nas zna lepiej lub gorzej taką sytuację, taki przypał po prostu, że się o czymś zapomniało, no i... Albo gdy jest z kumplami na kręglach i w swoim życiu bogacza, pewnie nigdy nie grał w kręgla, bo tam z raz na pierdzieliard lat i nakręca się na ten rzut, nakręca, rzuca, trafia tam ze 3 bile na krzyż. Dla niego to jest wielki sukces i on się podskakuje i cieszy, ale kumple patrzą na niego po prostu przerażeni i zawiedzeni. No i w ogóle wszystkie te śmieszne reakcje z kumplem. Fajnie też ten film pokazuje, jaka jest różnica między byciem w związku a byciem singlem, bo nawet jak on już zaczyna lubić to życie z żoną i dziećmi, to też widzi, że inaczej trzeba podejmować decyzje. Coś, co na pierwszy rzut oka jest, o, przeprowadzimy się do Nowego Jorku, będę więcej zarabiał. No dobra, a dzieciaki i ich szkoły, a to, a tamto, a przyjaciele, a znajomi. Jest naprawdę dużo więcej w życiu niż tylko to, co takiemu singlowi bogatemu mogłoby się wydawać, że jest. No i bardzo też mi się podoba to, że ten film pokazuje mniej więcej tam te 15 lat temu, jak wyglądało życie w Ameryce, co to dla nich znaczy być, nazwijmy to tak, pod kreską, czy lekko nad kreską, bycie taką średnią rodziną po prostu amerykańską na przedmieściach wielkiego miasta. No i powiedzmy sobie szczerze, dla nich jest bycie pod kreską, a dla nas w większości pewnie w Polsce to marzenie, no. Wielka chałupa, wiecie, niczego im tam nie brakuje, no może zapierdzielają, ale wszyscy zapierdzielają, nie? Także w sumie nie wiem czemu, ale Family Man bardzo lubię oglądać co roku święta, szczególnie wtedy odwiedzam i no jeśli musiałbym mu dać ocenę, to dałbym mu 8 na 10, tak po prostu, bo bardzo lubię ten film, ale ta ocena tak naprawdę się nie liczy. Liczy się, by wszyscy weszli z podniesioną głową w nowy rok, także wszystkiego najlepszego w nowym roku. Nie schlajcie się za bardzo, moi drodzy. Nie można promować alkoholizmu. Dobra, zaraz coś powiem. To się wytnie, nie? Także nie pijcie w Sylwestra, bo to jest złe. Dodam coś. Ja też nie będę pił. Jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.